Nauczanie jest takie trudne. Co? Kula śnieżna. Jest fajniutka. Ho, ho, ho! Cześć! To nowy uczeń? Wiem, to on. To Mikołaj Junior.
Huh?
Dziewczyny, to dla was. Uwielbiam rozdawać prezenty. Możecie uczyć się dalej w domach.
Huh?
Patrycjo, przepraszam, że się spóźniłam. Czy mogę wejść? Nie wpuszczam spóźnialskich. Zamknij drzwi. Proszę. No dobrze. Co mam teraz ze sobą począć? O, drzewko. Doskonale. No już, dasz radę. Hej!
What?
Co? Nie otworzyłam drzwi. Ha? Niewiarygodne. Mogę pożyczyć długopis, Patrycjo? Mam tylko jeden. Pomożesz mi, Mikołaju? Stworzymy najsłodszego markera pod słońcem. Owiń piankoliną małego markera. Przymocuj stopy i skrzydła. Pomaluj. Dodaj detale. Załóż czapkę i szalik. I dodaj kubek gorącej kawy.
Hmm.
Ojejku, tu jest prawdziwy marker.
Whoa.
Kupię od ciebie tego pingwinka.
Hmm? Hmm.
Ten pingwin kosztuje tysiąc razy tyle. O nie, już nie piszę. No to już go nie chcę. A mogło być tak pięknie. Zapiszcie skład chemiczny.
Huh?
Czy to jest śnieg? Dlaczego śnieży? Przez królestwo przetoczyła się burza śnieżna. Tylko rycerz o ognistym sercu może to powstrzymać. A, rozumiem. Bajki, co?
Może poczytaj to. Cząsteczka zawiera węgiel, aldehydy i hydroksy. Z tej książki chce mi się spać. Dokończ lekturę. Dzisiejszym zadaniem jest ulepienie bałwana. O, tak! Uwielbiam bałwany. To ma być zadanie.
Huh?
Skończyłam mojego. Zrób otwór w styropianowej kuli, używając pistoletu na klej na gorąco. Włóż do środka pojemnik z korektorem. Nałóż mniejszą kulkę na zakrętce. Dodaj nos z marchewki zrobiony z piankoliny. Narysuj oczy i usta. Przetnij kawałek tekturowej tuby. Owiń dookoła włóczkę. Zrób czapkę i dodaj objętości wypełnieniem. Przetnij nitki. Załóż czapkę na bałwana. Dodaj szalik z filcu i ramiona z gałęzi. Głowa! Czy skończyłam na czas? Ojejku, mój bałwanek jest wyjątkowy. Zostaw jego głowę w spokoju. Bez obaw, to jest tylko korektor. Dobrze, daj mi go. Ona nie chciała cię skrzywdzić, kolego. Test? Już? Nie mam nawet ołówka. Krysiu, masz jakiś? Nie, sorki. Patrycjo? Nie. Wiem. Pomoże mi mój elf. Co? Gdzie ja jestem? Cukierki laski. Hmm. Wezmę jednego. Nie tak szybko. To jest moje. Na gwiazdkę trzeba się dzielić. Rozwałkuj między dłońmi białą i czerwoną piankolinę. Zakręć razem piankolinę, aby zrobić cukierkową laskę. Pomaluj lakierem akrylowym. Mmm, pachnie domem. Sprawdziłam testy. Oto wasze oceny. Co?
Huh?
Nie rozumiem. Płatek śniegu? Gdzie jest moja ocena? Co to ma znaczyć? Płatek śniegu jest piątką, choinka jedynką. A, to ma sens. Przepraszam, ale nadal tego nie rozumiem. Co ja dostałem?
Hmm.
Płatek śniegu jest piątką, a choinka jedynką. Rozumiesz? Tak? E, chyba.
Dam ci jedynkę za głupotę.
Uh-huh.
To prezent dla Krysi. Wesołych świąt!
Wow.
Świąteczny piórnik? Przykryj tekturową skarpetę brokatowym papierem piankowym. Przyklej filc od wewnątrz, zrób dwa elementy. Wykonaj cięcie w kawałku papieru piankowego i przyklej do środka zamek błyskawiczny. Sklej elementy razem. Udekoruj całość białym papierem piankowym i przymocuj kokardkę. Przyklej elastyczną tasiemkę. Też chcę taki. Oto twój prezent. Nie, ja też chcę tę skarpetę. Dobrze. Masz swoją. Matko, to strasznie cuchnie.
Ew. Ew.
To już jest normalnie skandal. Oddawaj mi moją skarpetkę. Jest bardzo mroźno. Zimno mi. On jej bardziej potrzebuje. Ale gdzie się podział?
Huh?
No cóż, nie ma elfa, nie ma skarpet.
Hmm.
Przerwa. Mam ochotę na przekąskę. Wytnij renifera z grubego papieru piankowego. Narysuj pyszczek i pomaluj go. Przymocuj guziki i renifera do pudełka na lunch. Renifer pilnuje moich marchewek. Proszę. Dzięki. To śmieszne. Mogę jedną? Oczywiście. Sorki, nic nie zostało. Mogę też użyć pustego pudełka na lunch. Po prostu dodaj trochę świątecznej magii i już! To moje ulubione przekąski. Smacznych marchewek! Wielkie dzięki. Mam nowy notatnik. Jest ładniutki. Narysuj piernikowego ludka na zeszycie za pomocą szablonu. Wytnij. Pomaluj. Dodaj detale.
To piernikowy ludek. Mogę gryza? Ej, on nie jest jadalny. To jest notes. I to magiczne. Jeśli napiszesz piernikowy ludek, strona zmieni się w ciasteczko. Próbujesz mnie nabrać. Co za potężna magia. Przerwa.
Hmm. Hmm.
Zostaliśmy tylko my dwoje, notatniku. Padam z głodu.
Hmm.
Przesadziłem z ciasteczkami. Muszę napisać list do świętego Mikołaja. Drogi Mikołaju, oto moja lista życzeń. Hulajnoga. A, lista życzeń Patrycji. Już rozumiem. Gdzie jest mój worek? Nie, jednak nie chcę hulajnogi. Wymarzę to moją choinką. Sklej ze sobą trzy zielone gumki. Wytnij z nich kształt choinki. Przyklej połyskujący papier piankowy. Ozdób całość ozdobnymi połówkami koralików. Święty Mikołaju, naprawdę chcę iPhone'a trzynaście.
Hmm.
A co z hulajnogą? No dobra, dostaniesz swojego iPhone'a. A, zmieniłam zdanie. Chcę iPhone'a czternaście.
Huh?
Co?
Hmm.
Patrycjo, czy mogę pożyczyć twoją gumkę? Dziękuję. Chcesz czternaście. Okej, możesz go mieć. Wesołych świąt. Wow, dziękuję. Tu mam kredę. Super. Mam wszyściutkie. Koniec ze sprawdzianami. Zapiszcie teraz. Chwila, gdzie jest kreda?
Huh?
Czy to twoja sprawka? To nie przejdzie. Mam czapkę z niespodzianką. Pompon tak naprawdę jest kredą. Gotowe. Pora na test. Nie, dlaczego? Fajna czapka.
O.
Podobał Ci się nasz nowy filmik? Napisz w komentarzu, które świąteczne przybory szkolne chciałbyś stworzyć samodzielnie. I nie zapomnij kliknąć lubię to, subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwonek, żeby nie przegapić nowych przezabawnych filmików. A Troom Troom!